Cześć, witamy wszystkich kolegów i koleżanki, hodowców. Dzisiaj jesteśmy u Bogumiła, przyjaciela Maćka Podymy. Może się przedstawisz, z którego jesteś okręgu, jakie wyniki, ile lat siedzisz w sporcie gołębiarskim i jak to wygląda na ten moment u Ciebie.
Witam kolegów hodowców i hodowczynie. Nazywam się Bogumił Kosiorek. Lotuję w oddziale Kutno, okręg Płock. W naszym oddziale jest to dość spora liczba hodowców, około 120-140. Gołąbkami już interesuję się naprawdę tak konkretnie za hodowlę wziąłem się gdzieś jakieś 7 lat. No i przez te, powiedzmy, ostatnie 5 lat udało mi się wlatać sporo fajnych wyników, zbudować fajną drużynę. No i progres wydaje mi się, że jest bardzo duży.
To teraz troszeczkę o wynikach naszego przyjaciela. Weźmy pod uwagę dekadę ostatnich 2 lat. Bo jeśli siedzisz już w tym 7 lat, no 5 lat wiadomo, to jest wychowanie drużyny lotowej, no bo tyle czasu trzeba poświęcić.
Tak jest.
I jak to wygląda teraz u Ciebie te ostatnie 2 lata?
To znaczy powiem tak, progres jest co roku, tak? Co roku są jakieś tam nowe osiągnięcia, ale
To przepraszam, że przerwę. Najważniejszy jest progres, bo jak byłby regres, że coś jest nie tak, albo zero, nie?
no tak, no, hodowla idzie w dobrym kierunku, tak?
Tak.
Ostatnie 2 lata, no rok 2018 uważam super wyniki. Na skali oddziału, poza kategorią A, chyba w której byłem drugi, tak to wszystko wygrałem. Lotniki też wygrałem. W kategorii C w okręgu byłem mistrzem. W regionie, wiadomo, to już jest duża ilość hodowców, w naszym regionie byłem czwarty. A jeśli chodzi o skalę Polski, to w Polsce byłem 25. przodownik. To myślę, że na 40 tysięcy hodowców, tak, bo chyba to jest, no to wydaje mi się, że jest dobry wynik, tak. Miałem też najlepszą samicę regionu w lotnikach, 14 konkursów. Była też najlepszą samicą okręgu, to naszego, no i wiadomo, i oddziału, tak. Rok 2019, no jeszcze niektóre kategorie mamy niewyliczone, ale mogę powiedzieć, że w każdej kategorii jestem na pudle. GMP wygrałem, lotniki też mam najlepsze w oddziale, więc no chciałoby się lepiej, tak, no
Nie można mieć wszystkiego od razu.
nie można mieć wszystkiego, trzeba umieć przegrać, trzeba umieć wygrać.
Coś się zrobiło źle, jest jakieś, można powiedzieć, na rok następny praca, żeby to poprawić, ale no, jeśli by się może cały czas tylko wygrywało, to człowiek by się też obniżał, tak, z poziomem, bo by stwierdził, że skoro się wygrywa, no to trzeba już to odpuścić, to odpuścić i tak się wygra, tak, a tak to jest, no,
Dokładnie. Musimy ponieść porażkę, żeby wyjść wyżej.
tak, dokładnie, jakaś mobilizacja musi być w tym sporcie, więc.
A takie moje pytanie z punktu widzenia mojego trenerskiego do trenera, do ciebie.
Aha.
Czy wyciągasz wnioski?
No jak najbardziej, no.
Po sezonie, po treningu, po lotach. Czy wyciągasz wnioski i je analizujesz?
Dokładnie. Ja ogólnie prowadzę sobie, dużo zapisuję sobie w zeszycie, tak, bo no niestety tak, nie da się wszystkiego spamiętać w głowie, tak, no nie wiadomo, ja nie mam na głowie tylko gołębi, tak, bo jest rodzina i inne sprawy, tak, ale no staram się w miarę zapisywać, powiedzmy, patrzę, obserwuję gołębie, co on bardziej je, co on bardziej lubi, jaką pozycję, z jakich lotów bardziej mi, powiedzmy, lepiej, szybciej przylatuje, jak go zatypować, na jaki lot.
O, dziennik treningowy.
No i obserwacje, ciągłe obserwacje, no nie mam dużo czasu na to, ale ile mam, to się staram wykorzystać w 100%, tak, no wiadomo, z czasem jest krucho, tak, no ale mam wyrozumiałą żonę, która mi dużo pomaga i dzięki temu,
To najważniejsze, że masz takie wsparcie, a w tym momencie no, ta analiza, która jest bazą do kolejnego sezonu, to jest najważniejsze, tak? Bo wracasz do tego, analizujesz, co możesz zmienić, co wprowadzić, co wyrzucić, co się sprawdziło, co się nie sprawdziło, czy karma, czy suplementy, czy ewentualnie sposób treningu.
tak, tak,
No teraz te anomalie pogodowe, które w naszym kraju są takie bardzo różne.
dokładnie. Ja już teraz mam, można tak powiedzieć, zapisanych kilka uwag, które muszę na przyszły rok poprawić, tak, bo no, za 4 czy za 5 miesięcy nie będę pamiętał tego, ale ja mam już to zapisane po prostu, co muszę zmienić, nad czym muszę bardziej popracować, żeby daną kategorię poprawić, no i tak dalej.
Mhm.
No wiadomo, że nieraz się nie da wszystkiego tak zrobić, jak się chce, no bo tak jak mówiliśmy wcześniej, tak, pogoda, no różnie to bywa, tak, ale no trzeba pracować.
A możesz coś powiedzieć, Bogumił, o tych 7 latach, czyli jak startowałeś, a jak wygląda teraz sytuacja, jak wygląda w ogóle ten rynek w przeciągu tych 7 lat, czy to się w ogóle zmieniło, czy to jest cały czas to samo, czy są zmiany?
To znaczy, no progres jest duży, no każdy hodowca się rozwija, są coraz szybsze gołębie, coraz lepsze suplementy i sport idzie bardzo do przodu, no tak jak i sport ludzi, tak. No przez te 7 lat, wiadomo, no początki były ciężkie, tak. Pierwsze jakieś tam loty się nie udawały, różnie to bywało, ale no z roku na rok metodą prób i błędów było coraz lepiej, no i wydaje mi się, że niektóre wyniki są Na pewno zadowalające, no i bym może tak powiedział, że super, tak. Ale to wszystko wymaga też czasu, cierpliwości i pracy.
No tak, bardzo duża praca, praktycznie od rana do wieczora, bo ludzie nie zdają sobie sprawy, ile to czasu trzeba poświęcić. Wstajemy czwarta, piąta, to wszystko trzeba dopilnować, żeby gołębie, czyli nasi zawodnicy byli przygotowani do sezonu, żeby byli przygotowani do treningu, żeby byli przygotowani do lotów i to wymaga czasu, to wymaga również odpowiedniego prowadzenia.
Dokładnie.
Ja zawsze też mówię, siedząc w tych suplementach dla gołębi, że no najważniejsza jest genetyka, tak samo jak u zawodnika w sporcie. Później przechodzimy do tematu treningu, czyli właściwy sposób zaplanowania i prowadzenia tego treningu, jak już mamy ten materiał genetyczny odpowiedni.
No tak.
Później do tego dochodzi właściwa karma, właściwe żywienie i ewentualnie dodatki w postaci właśnie suplementów dla gołębi i jeszcze inne innowacyjne formy, o których też będziemy w przyszłości rozmawiać. Jeśli chodzi o sprawę gołębnika Twojego i materiał, jaki posiadasz, jak to możesz ocenić w skali od 1 do 10?
To znaczy powiem tak, no gołębnik robiłem sam. Wydaje mi się, że on jest w miarę okej, no skoro gołębie potrafią wygrywać w oddziale, w okręgu i w regionie i są nawet wysoko w Polsce, wydaje mi się, że po prostu służy im ten gołębnik, tak? A jeśli chodzi o materiał hodowlany, no to w 10 roku zakupiłem pierwsze gołębie od kolegi Adama Markowskiego z Kujaw, a w roku 13 już zapoznałem się ze spółką hodowlaną właśnie Arka i Maćka Podymów, no i przez te właśnie lata sprowadzając gołębie od Maćka i od Arka, łączę na gołębie od Adama, no i tak jak mówiłem wcześniej, metodą prób i błędów wychodzą no, asy, średniaki, no ale to jest normalne w hodowli. Ale no jest duży progres, co roku są coraz lepsze gołębie i naprawdę
Czyli można powiedzieć, że z hodowlą Maćka i Jarka wymieniasz się też systematycznie i wymieniacie się wiedzą.
tak. Wiedzą, poglądami, tak.
Tak.
No i mam sporo gołębi od nich oryginalnych, które właśnie krzyżuję. Są wybitne gołębie, które są powiedzmy 50 na 50 Markowski Podyma, są oryginalne Markowski wybitne, są oryginalne Podyma wybitne, więc no tak to wszystko funkcjonuje.
No i wiadomo, materiał genetyczny.
Tak. No mam właśnie od Arka i od Maćka z ich takich, można powiedzieć, najlepszych gołębi, tak, bo z linii Gratisa, czy z Petardy, no, czy z Harnasia, no z najlepszych gołębi, tak. Jeśli się wymieniamy, no to towarem, który jest, no, jak można powiedzieć, najlepszy, tak.
A powiedz mi, dlaczego w ogóle zająłeś się sportem gołębiarskim?
To znaczy sport gołębiarski nigdy mi nie był obcy, no. Mój dziadek Świętej pamięci kiedyś lotował gołębiami, tato do tej pory lotuje może bardziej tak hobbystycznie. No ja tą pałeczkę przyjąłem już odkąd pamiętam, nie wiem, 5-7 lat, no to już w tym gołębniku mnie było ciężko wygonić. No wiecznie tam przebywałem z tatą i to mnie tak jakoś interesowało. A po drugie, no to też troszeczkę uprawiałem sportów i jakoś ta adrenalina, to wszystko no przełożyło się, czegoś mi brakuje, jak już się sezon kończy, to bardziej się biorę za siebie, troszeczkę sobie ćwiczę, żeby po prostu coś robić, to a w sezonie wiadomo, nie ma czasu, no tylko są gołębie, no.
Przełożyło się. Czyli Bogumił jest z takim zacięciem sportowym, dodatkowo zajmuje się też elementami terapii manualnej, także ma dosyć taką wiedzę fizjologiczną funkcjonowania w ogóle w zakresie treningowym. Natomiast możesz, Bogumił, coś powiedzieć w kierunku ewentualnie tego, skąd czerpiesz taką wiedzę w zakresie właśnie treningu, w zakresie karmy, czy to jest wiedza ogólnie zdobyta z książek, z internetu, czy to są Twoje doświadczenia, czy od ojca po prostu przekazane informacje, czy wszystko połączone w jedną całość.
To znaczy powiem tak, pierwsze kroki jakie stawiałem, no to na pewno moim takim pierwszym nauczycielem był ojciec, tak? To on mnie dużo rzeczy nauczył i tak na tamte czasy to powiedzmy wystarczało. Ale no ten sport idzie tak do przodu, że trzeba się rozwijać. Kiedyś 10-15 lat temu jeszcze internet nie był tak wszędzie i nie można było się dużo rzeczy dowiedzieć, więc no jakieś tam prenumeraty miesięczników hodowca, dobry lot się dużo czytało. A teraz w dzisiejszych czasach, no to wiadomo, internet dużo czytam, dużo filmików oglądam, no i kontakty z najlepszymi hodowcami. No dużo się zmieniło w mojej hodowli, takie podejście właśnie, bym powiedział, bardziej sportowe, kiedy poznałem się właśnie z Maćkiem Podymą. No, dużo mi rzeczy fajnych podpowiedział, no i cały czas podpowiada, tak, no to jest taki sport, który naprawdę nigdy nikt wszystkiego nie wiemy, tak, no, zaskakują na nas nieraz loty, że wydaje się, że będzie fajnie, jest gorzej, miało być gorzej, jest lepiej, no także tak to wygląda.
Wspominałeś mi wcześniej, że ten rok jest trochę taki trudny, trochę taki dziwny. Wiele hodowli gdzieś tam pogubiło gołębie na lotach i to takich dosyć poważnych zawodników. Z tego wynika, że warunki pogodowe mają kluczowe znaczenie, jeśli chodzi o cały proces treningowy, ponieważ no teraz cały proces treningowy musi być dostosowany do tych warunków treningowych, czyli lecą pod wiatr lub lecą z wiatrem, No i inaczej się trenuje w tym momencie w tych zakresach. Podaje się inne suplementy, podaje się w inny sposób karmę. Czy coś możesz powiedzieć na temat tych całych anomalii pogodowych w tym sezonie?
No, ten sezon właśnie, tak jak wspomniałeś, był bardzo dziwny. Dużo lotów było z wiatrem bocznym, spychającym, nieraz bardzo silny wiatr w ogon. No takie loty są mało miarodajne, jeśli chodzi o sprawdzenie materiału hodowlanego i przygotowania, tak? Bo jeśli jest gołąb super przygotowany i on naprawdę dostanie super mocny wiatr w ogon, to tak naprawdę czy gołąb z boku lecący, który nie jest przygotowany, on nie będą miały dużej różnicy w prędkości, tak? Ale kiedy przyjdzie lot, nie wiem, typowo pod wiatr lub nawet jest cicho, jest ta prędkość 1000-1100 metrów na minutę pierwszy gołębi, no to wtedy się pokazuje, powiedzmy, dobry gołąb i dobre przygotowanie gołębia do lotu.
Rozumiem. A jeśli chodzi o proces karmienia, jak to wygląda u Ciebie? Czy masz jakieś super tajne w tym momencie metody? Kiedy karmisz w tym okresie lotowym? Co ewentualnie takiego, co możesz podpowiedzieć w szczególności młodym hodowcom? Bo ja powiem szczerze, że spotykając się z hodowcami, no to bardzo małą ilość spotykam młodych hodowców. I jest mała ilość, tak uważam, i co obserwuję, przechodzenia właśnie z ojca na syna, jeśli chodzi o pasje związane ze sportem gołębiarskim. Zostają naprawdę nieliczni. No trochę to jest takie porównywalne może troszeczkę ze sportem dzieci i młodzieży, bo nie wszyscy zostają w sporcie wyczynowym, tylko część zostaje, część się wykrusza, prawda?
No tak.
Ale no tutaj chyba mnie poprzesz, że jednak mała jest ilość hodowców tych młodszych.
Dokładnie, no ja nawet widząc u nas w sekcji, tak, czy w oddziale, no powiedzmy zapisuje się 5 nowych chłopaków, 2 sezony i po prostu no rezygnują, no bo raz, że duże straty, a po drugie, no to nie oszukujmy się, to hobby też kosztuje, tak.
Kosztuje i trzeba być wytrwałym.
No tutaj jest, no jak ja to mówię, trzeba mieć taką zawziętość sportową, nie zawsze się wygrywa, trzeba się umieć pogodzić też z porażką, przyjąć to na klatę i brać się do roboty i za rok po prostu, tak.
Tak, czyli trener musi być odporny psychicznie i musi być przede wszystkim wytrwały i to w tym momencie generuje sukces.
No dokładnie, no.
To może jakieś takie wskazówki co do tego karmienia? Coś
To znaczy, jeśli chodzi o karmienie, no ja ogólnie uważam, że podstawą jest dobra karma, w sensie, że ona ma być dobrze zbilansowana, dużo, dużo i duża ilość składników, tak, no. Ja zróżnicowana, ja powiedzmy u mnie gołębie mają zawsze nasiona strączkowe w karmie.
zróżnicowana.
Wiadomo, że w dniu koszowania dostają dietę, tak, ale Po locie wieczorne karmienie zawsze jest mieszanka dla gołębi wieloskładnikowa. To ma być nasiona strączkowe, wszystko, tak. Gołąb, uważam ja osobiście, inteligentny, on wie, czego mu potrzeba po wysiłku. Tak jak sportowiec po zawodach, on, jeśli ja mu przygotuję, nie wiem, ziemniaki i kotleta, on będzie chciał zjeść coś innego, no to tak naprawdę się nie odbuduje.
Dokładnie, tak.
Więc uważam, że gołąb, tak, no tu się ma jak najszybciej odbudować, bo niektóre loty mamy powiedzmy 300, no akurat troszeczkę się teraz zmieniło, mieliśmy w niedzielę, a w czwartek już były gołębie kładzone po południu na maraton, tak?
Szybko wchłanialność tu się zna.
Jeśli on przyleciał w niedzielę, po 300 nieraz były loty 6-godzinne, zdarzały się i 7, więc ja musiałem go tak odbudować, zostaje mi tylko poniedziałek, wtorek i środa, żeby go przygotować na powiedzmy znowu ciężką 700, tak? Bo on w czwartek już był w kabinie. My jesteśmy jeszcze sekcją, która jest pierwsze są zbierane gołębie, więc my już wkładamy po 15, po 16 gołębie na maratony. Do tego zawsze dochodzi upał, więc no tutaj niestety samą karmą się też nie da gołębia postawić 4 dni, żeby był super przygotowany, tak żebym ja mógł iść spać spokojnie, wiem, że mam gołębie, wszystko dopięte na ostatni guzik, on już jest tak odbudowany, przygotowany, że będzie petarda, tak. Więc no tu są akurat potrzebne dobre suplementy.